Dzień dobry moi drodzy, mam wrażenie, że wieki się tutaj do Was nie odzywałam, nie pokazywałam, ale jestem. No i słuchajcie, dzisiaj zrobimy wianek jesienny. Miał to być wianek tani, ale wyszedł wianek budżetowy w momencie, jak musiałam kupić drucik za 20 zł. Także tak, na pewno będzie nam do tego wianka potrzebny taki właśnie drucik. To może być jakiś tam drucik florystyczny, może coś znajdziecie sobie, ważne, żeby był po prostu taki dość cienki, żeby sobie ten wianek związać, bo to będzie wianek z gałązek brzozowych, które Wam zaraz pokażę. Ale najpierw właśnie chciałam opowiedzieć o tym, co będzie mi potrzebne, czyli na pewno będzie to potrzebny drucik. Będzie też potrzebny klej na gorąco, warto taki klej mieć, bo on nie tylko jest przydatny właśnie do jakichś tam dekoracji, ale jakichś tam drobnych napraw w domu też się przydaje. Kupiłam sobie, słuchajcie, jakiś czas temu w Pepco takie rzeczy do ozdoby, dekoracje. Są to takie małe dynki, takie kuleczki i małe jabłuszka. Jabłuszka i te kuleczki są na druciku. I każda z tych rzeczy kosztowała 5 zł, więc wydałam na to w sumie 15 zł. No i to wszystko, co właśnie kupiłam, to jest ten drucik za 20 zł i te ozdóbki za 15, czyli wydałam w sumie 35 zł. No a reszta rzeczy to jest już z ogrodu, czyli gałązki brzozowe, które ścięłam za płotem. I tutaj mam dary z mojego ogrodu. Mam, słuchajcie, liście z dębu czerwonego. Jestem tym dębem zachwycona. Liście są piękne, czerwone. No nie wiem, jak one się, słuchajcie, zachowają dalej, bo to są takie liście zerwane z drzewa, także one nie są wyschnięte, ale zobaczymy najwyżej, zawsze mogę je później zdjąć, wezmę, przykleję do nich drucik i będę je mocować właśnie na druciki. Mam też, słuchajcie, szyszki z mojej sosny przed domem, także przed chwileczką te szyszki sobie zbierałam. No i mam też piękne szyszki z mojej jodły kaukaskiej, <laughs> po które wchodziłam na drabinę, słuchajcie, także tak. Zerwałam sobie dwie, no i te wszystkie rzeczy będą mi właśnie służyć do dekoracji wianka, a zaraz pokażę Wam te gałązki brzozowe. Tak, słuchajcie, wyglądają gałązki. No myślę, że to jest kilkanaście takich gałązek, oczywiście z liśćmi. Także zaraz muszę iść i te liście poobrywać i to pewnie będzie najbardziej niewdzięczna praca. Jeśli chodzi o ten wianek, co jest ważne, żeby te gałązki były świeżo ścięte, jeżeli je zetniecie i one na przykład będą kilka dni leżeć, to wyschną i już nie będą chciały się ładnie giąć, nie wyjdzie nam z tego ładny wianek. Także ja idę obrywać liście z tych gałązek i bierzemy się za robienie wianka. No dobra, słuchajcie, mam moje gałązki, mam tutaj, obcięłam sobie takie krótsze kawałki drucika. No i co? Postaram się tak to tutaj sfilmować, żeby było widać, co ja robię. Natomiast to jest wszystko takie, wiecie, na oko. Rozdzielam sobie na dwie części te moje gałązki.
I to najlepiej, słuchajcie, zrobić sobie na podłodze, żeby te mniej więcej i długościami, i długością, i grubością, żeby one mniej więcej te dwa pakieciki się zgadzały. No i dobra, słuchajcie, mam sobie moje gałązki i tutaj w pierwszej kolejności najpierw tym drucikiem połączę te dwie końcówki. Trzeba to połączyć dość mocno, żeby to się nie rozwaliło. Gdzie ja mam drugą część tego? O, tu już mi się rozwaliło. Kurde, co za badziewie. No i słuchajcie, niestety okazało się, że ten drucik, który kupiłam, się nie nadaje, ale znalazłam coś takiego, to jest taki drucik ogrodniczy, ja go kiedyś kupiłam w Lidlu, no ten już będzie się lepiej sprawował, natomiast no on jest taki zielony, nie jest za piękny, ale ja myślę po prostu, że ja te miejsca, gdzie on będzie, zasłonię ozdobami i nie będzie tego widać. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Także słuchajcie, jedziemy dalej z tym wiankiem. A, dobra, słuchajcie, czyli dalej, tak jak poprzednio. Patrzę, który ja tu sobie najdłuższy obcięłam kawałek. Związujemy drucikiem w ten sposób te końcówki naszych gałązek. No i teraz słuchajcie, jak te dwie końcówki mamy tak w miarę stabilnie związane, to przygotowujemy sobie od razu następny drucik i razem to wszystko tutaj sobie pięknie łapiemy i staramy się to nagiąć tak, żeby po prostu zrobić, słuchajcie, z tego takie kółko. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Kiedyś mi to wychodziło. Kiedyś mi to wychodziło. One się mogą troszeczkę łamać, te gałązki, bo wiadomo, słuchajcie, no to nie są z gumy, nie? No i sobie takie robicie kółko, jakiej wielkości chcecie mieć ten wianek. Chcecie mieć większy wianek, robicie większe kółko. Chcecie mieć mniejszy, robicie mniejsze. Tak to mniej więcej wygląda. Ja chcę mieć taki większy, więc spadł mi drucik. Dobra, mam ten. I sobie tutaj, słuchajcie, drucikiem łapiemy. Oczywiście, słuchajcie, no tych gałązek może być więcej. Ja widzę, że ten wianek taki dość chudy mi wyszedł, ale ponieważ tych ozdób będzie sporo, to myślę, że to będzie ok. Poza tym, że już mi się nie chce iść po te gałązki, zrywać tych liści, bo to zrywanie tych liści to faktycznie było najgorsze w tym wszystkim.
No i mam, słuchajcie, wiadomo, że to wszystko trzeba jeszcze tutaj powzmacniać, bo trochę, jak widzicie, mi się tutaj porozpadało, natomiast no taką powiedzmy wstępną bazę wianka mamy, tutaj sterczą jakieś gałązki, więc to wszystko oczywiście jeszcze trzeba troszeczkę złapać tym drucikiem, no dlatego też ubolewam, że ten mój drucik jest taki nie najpiękniejszy, ale w takim razie, słuchajcie, będę go ozdabiać po prostu na bogato. Aha, no i jeszcze nie powiedziałam Wam, że ja tutaj już sobie, słuchajcie, podłączyłam klej na gorąco, żeby mi się grzał, bo to troszeczkę też trwa. Jeżeli chodzi też, słuchajcie, o te odstające gałązki, no to już w zależności, czy chcecie, żeby to było takie wszystko przylegające, czy chcecie, żeby jednak troszeczkę coś tam odstawało. Ja lubię takie odstające gałązki, więc ja tak idealnie wcale nie zamierzam, słuchajcie, tego łapać. No a Wy zróbcie tak, jak Wam się podoba po prostu. Nie chcę, słuchajcie, też, no najlepiej by było po całej długości po prostu tym drucikiem przejechać, ale ja z racji tego, że ten mój drucik po prostu ma taki kolor niezbyt szczęśliwy, nie chcę tego robić. Najlepiej właśnie, żeby to był jakiś taki brązowy drucik florystyczny, cieniutki, giętki, to myślę, że to by właśnie wyglądało najlepiej. No ale słuchajcie, zobaczymy, jak mi to wyjdzie z tym zielonym pięknym. Muszę sobie jeszcze troszeczkę tutaj podocinać. Ja do cięcia używam sekatora, nie polecam, nie jest to najlepsze rozwiązanie, ale już słuchajcie, nie chce mi się tam też w garażu szukać czegoś do cięcia, coś pewnie by mąż miał, ale już trudno. Jeżeli jakaś gałązka Wam tam wyjątkowo odstaje, oczywiście można to, słuchajcie, podocinać sobie też, także niekoniecznie trzeba to tym drucikiem wiązać, natomiast no tak jak mówię, najlepiej by było mieć brązowy drucik florystyczny i po całości po prostu ten wianek sobie tym drucikiem przejechać, no ale może kiedyś, słuchajcie, może następnym razem się lepiej przygotuję i zamówię sobie w internecie drucik florystyczny i wtedy będzie, słuchajcie, pięknie. To jest raczej taki jednorazowy wianek, chociaż wiecie, on jak się go schowa i dobrze przechowa w suchym pomieszczeniu, to on na pewno przetrwa. To nie jest tak, że on się, nie wiem, rozpadnie, bo te bazy brzozowe to ja mam, słuchajcie, takie, robiłam wianki, nie wiem, z 7 lat temu i do dzisiaj je mam, także to w zależności od tego też, jakie ozdoby sobie przyczepicie, no bo jak przyczepicie sobie jakieś tam naturalne rzeczy, nie wiem, słuchajcie, jakieś no kasztany, żołędzie, to wiadomo, one tak wysychają, później się zrobią brzydkie, pomarszczone, ale jak, czy tam liście, nie, te moje z tego dębu, ja nie wiem, jak one się z czasem zachowają, natomiast jeżeli sobie przyczepicie szyszki, czy tam jakieś sztuczne ozdoby, no to spokojnie to wszystko wytrzyma. Ja kiedyś też miałam taki brzozowy wianek świąteczny sobie zrobiłam i też chyba z 3 lata u nas wisiał, także ta baza jak najbardziej nie jest jednorazowa.
Tak sobie, słuchajcie, patrzę, bo nie chcę tego drutu za wiele dawać. Na pewno sobie tą gałązkę tutaj obetnę. I tak sobie patrzę, czy to tutaj może jeszcze powinnam troszeczkę wzmocnić. Tu jeszcze mam takie gałgany, ale to sobie, słuchajcie, gdzieś tam wcisnę, bo nie chcę tego drutu tyle dawać. Można sobie właśnie te gałązki gdzieś tam, słuchajcie, poprzeplatać, jeżeli Wam za bardzo odstają. Sobie, słuchajcie, patrzę z daleka. A takie całkiem ładne kółeczko mi wyszło. Także jeszcze sobie tutaj troszeczkę dam tego drutu. Tutaj dwa kawałki i to już będzie koniec. No dobra, słuchajcie, mam mój klej na gorąco, mam moje ozdóbki i będę je teraz przyklejać. U mnie wianek tutaj ma górę, a tutaj ma dół. I co chciałam powiedzieć, że jednak te liście, słuchajcie, będę przyklejać, bo ze względu na te druciki raczej to będzie u mnie taki jednorazowy wianek. Myślę, że za rok sobie zrobię nowy, a te dynki, jeżeli się uchowają i te jabłuszka, no to będę mogła sobie odzyskać. Także tak, słuchajcie, no muszę to jakoś tutaj pięknie pozasłaniać. Także zobaczymy, słuchajcie, jak mi to wyjdzie. U mnie to jest metoda jak zwykle na chybił trafił. Po prostu przyklejam, przykładam, co tam mi się spodoba, co z tego wyjdzie, to będzie ok. Mam dużo szyszek jeszcze w ogrodzie, więc najwyżej przyniosę sobie szyszki. Co jest, słuchajcie, fajne w takim robieniu sobie w domu wianków, możecie sobie zrobić albo minimalistyczny, albo taki na bogato, po prostu taki, jaki lubicie zawsze. Nie wiem, czy macie tak samo, ja jeżeli coś w sklepie znajdę, to jest ładne, ale zawsze jest jakby, wiecie, no te kilka procent czy kilkanaście tego, że coś mi się jednak w tej rzeczy nie podoba, a tutaj mogę sobie, słuchajcie, zrobić taki dokładnie, jaki chcę, a nawet jak nie wyjdzie, no to <laughs> nie muszę za niego płacić 200, bo tak z tego, co widziałam, to takie ładne wianki, słuchajcie, kosztują właśnie około 200 zł, więc tak, dobra, słuchajcie, kleję. Co z tego wyjdzie, to wyjdzie. Liście mogę sobie jeszcze iść i narwać, szyszek mogę sobie przynieść, także tak, no klej na gorąco to jest oczywiście, słuchajcie, podstawa, bez tego to tutaj się niestety nic nie zdziała, także polecam naprawdę sobie nabyć, jeżeli nie macie takiego pistoletu z klejem. Ups. No i jedziemy, słuchajcie, z tym koksem.
Teraz możemy sobie, słuchajcie, pomóc takim fachowym sposobem, słuchajcie, żeby przyspieszyć wysychanie kleju na gorąco. Możemy sobie, słuchajcie, podmuchać. No muszę Wam powiedzieć, że klejenie tych szyszek to jest duża, duża lekcja cierpliwości.
Byłam, słuchajcie, w ogrodzie. Przyniosłam troszkę szyszek, bo już mi się prawie skończyły. Przyniosłam sobie jeszcze trochę tych liści dębu i przyniosłam jeszcze trochę liści winobluszczu, który mamy na ogrodzeniu. I ścięłam sobie jeszcze, słuchajcie, trochę traw. Tutaj mam 3 źdźbełka trzcinnika krótkowłosego i 3 źdźbełka rozplenicy, także to też gdzieś tam sobie wcisnę. No i taka właśnie rada, że jeżeli na przykład zbieracie to w lesie, czy tam gdzieś poza domem, te wszystkie skarby, to pozbierajcie sobie tego więcej, niż Wam się wydaje, że będzie potrzebne. Także słuchajcie, wracam do pracy.
No dobrze, kochani, mój wianek jest gotowy. Troszeczkę się nad nim natrudziłam. Mam nadzieję, że wybrnęłam z tej wpadki z tym drucikiem. Wygląda on tak. No wyszedł mi dość na bogato. Myślałam, że będzie troszeczkę skromniejszy, ale musiałam no, zasłonić ten drucik. Natomiast no, nie jest cały. Jak widzicie, są też takie miejsca, w których widać te gałązki. Ja nie chciałam właśnie, żeby on był aż tak bardzo bogaty. O, on będzie wisiał tak. Natomiast efekt bardzo mi się podoba. Nawet muszę Wam powiedzieć, że troszeczkę przerósł moje oczekiwania. Także mam ładny wianek, to była fajna zabawa. Zachęcam Was, żeby się właśnie bawić w takie rzeczy, żeby troszkę tą swoją artystyczną duszę obudzić albo wyżyć. To już zależy od osoby. Także słuchajcie, idę wieszać mój wianek i zobaczymy, jak wygląda na drzwiach. No i mam nadzieję oczywiście, że pierwsza lepsza wichura go nie rozszarpie na strzępy. Wianek już wisi, także słuchajcie, dajcie mi znać, co sądzicie, czy Wam się podoba, czy Wy też się bawicie w takie projekty, czy raczej wolicie kupować gotowce. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.